Zadanie szesnaste. Oblicz sumę wszystkich czynników pierwszych liczby dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt, jeżeli największy z nich wynosi siedemnaście. No to cóż, rozkładajmy. Dzielę na siedemnaście. No tutaj trochę się naliczymy. Z pięćset pięćdziesiąt. pięćset pięćdziesiąt dzielimy na pięć, to jest sto dziesięć. sto dziesięć na jedenaście, czyli dziesięć. dziesięć na pięć, czyli dwa. Otrzymujemy dziesięć przez pięć jest dwa, dwa przez dwa, jeden. No i teraz musimy tutaj wszystko to podsumować. Czyli siedemnaście plus pięć plus jedenaście plus pięć plus dwa. To się równa. To z tym to mamy dwadzieścia osiem plus dwa plus dziesięć, to się równa trzydzieści plus dziesięć, czyli czterdzieści. Jak macie pytania, dajcie znać.